Hejka, ten no... <clears throat> Ogólnie jestem w trakcie robienia y, kolejnego odcinka, ale nie spodziewajcie się go y, zbyt szybko, ponieważ no mogę dostać szlaban. Y, no. W najbliższym czasie na pewno nie będę miała czasu, znaczy na pewno dostanę szlaban, więc nie trzeba się go spodziewać w ogóle, ani innych odcinków. Jak coś, to poinformuję was w opisie, w edicie czy coś. No, to ten, to bywajcie. <laughs>
Where are you now? Atlantis, under the sea.